Siemano, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Petsim 99. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening nowych ekskluzyw jajek, a dokładnie Classic jajuszka, a mam ich przygotowane 100 sztuk. No i zobaczymy, czy uda nam się dropnąć Huge'a, a może nawet Titanica. Także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Już na start odcinka pochwalę się, że dla mnie te jajka są bardzo szczęśliwe, bo wypadł mi z nich Titanic. Tak, Titanic Classic Cat, no patrzcie, jak on się pięknie tutaj prezentuje. Dokładnego klipa, jak mi wypadł, macie teraz na ekranie, proszę was bardzo. 4, 3, 1, nie, 8 teraz. Tylko gdzie? Tutaj, tutaj, 8, 8, gościu, 8 poszło. Proszę, jeden Titanic, jeden Titanic, proszę. Preston, 1. Jest! Titanic, nie rośnij, nie rośnij, nie rośnij, nie rośnij, nie rośnij. Nie rośnij. Jest Titanic! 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 Mamy Titanica dzisiaj! Mamy Titanica! Mamy Titanica! Mamy Titana! W końcu! Titanic! Oho! Titanic! Let's go! I było to na live z okazji nowego update'u. Wtedy wypadł mi z ponad 20 jajek. Dzisiaj mamy 100 jajek, więc jest szansa na drugiego. Może Rainbow Shiny. Także widzu, trzymaj kciuki na pewno. Bo drugi taki Titanic w kolekcji by się bardzo przydał. Zwłaszcza, że ostatnio nic mi totalnie nie leciało. Dobra, zaczynamy ten opening od pierwszych trzech jajec. Zobaczymy, co pierwsze trzy jajuszka mi tutaj dadzą. Pierwsze trzy jajuszka, uwaga. No dobra, mamy Classic Bunny i Classic Doga, spoko. Na pewno powiem wam szczerze, że nie będę narzekał na te jajuszka, na pewno. No ale to wiecie, to jest rozgrzewka, lecimy teraz 1, 2, 3, 1, 2. To jest taktyka, widzowie, to jest taktyka, tyle jajuszek, raz, dwa, pierwsze dwa nic, kolejne trzy nic, czwarte nic i czy piąte cokolwiek będziemy mieli? No niestety również nic. No to jeżeli na tym Worldzie nic mi nie chce polecieć, to wiecie, gdzie musimy chyba iść, prawda? Dokładnie, na hakerową mapę, na hakerskiej mapie zawsze coś ciekawego leci. Miejmy nadzieję, że tym razem też się tutaj nam poszczęści. Stajmy sobie tak jak zwykle, czyli w tym dokładnie miejscu. No i co, może otwórzmy sobie tak 1, 1 i 3. 1, 1, 3. Będziemy mieli już 15 jajek za nami. Zobaczmy, czy chociaż jedno zacznie rosnąć. Uwaga, Rainbow, okej, jest Rainbow Exclusive. No i tutaj mamy Classic Dogi i Classic Dragona. Okej, jest Rainbow Exclusive, jestem zadowolony. W ogóle jakie tu są ekskluzywy najlepsze? Najlepszy Classic Dragon, potem Bunny i na koniec Dog. Dobra. To może jeszcze na tej miejscówce szybko sobie otworzymy jedną trójkę i zaraz zmienimy ją oczywiście, bo ja zamierzam zmieniać miejscówki, bo widzowie, ta taktyka zawsze działa. No i Shiny Classic Dog, a reszta pozostałe to zwykłe. Dobra, wiecie co? Jeszcze sobie dwa tutaj otwórzmy szybkie. Raz, dwa, jeszcze dwa, żeby do tej 20 ładnej liczby dobić. Uwaga, uwaga, proszę, panie Prestoniku, daj mi... O, Rainbow, dobra. Ja jestem zadowolony, takie Rainbow Exclusive mi się przydadzą i z nich na pewno nie narzekam, bo one dają dużo punktów do maszyny na te jajka tutaj, a ja te jajka zbieram, no bo widzowie, niedługo 100 tysięcy subów.
Co za tym idzie, jeżeli uda nam się wbić do końca sierpnia, no to 31 sierpnia będzie live specjalny z okazji wbicia tych 100 koła, prawda? I będziemy robili gruby opening wszystkich tych jajek, jakie tutaj mam zgromadzone, plus właśnie te, o których teraz mówię. Także widzu, czuj się zaproszony, czuj się zaproszony. Teraz sobie pójdziemy na Tech Worlda przy okazji. I schowajmy na razie tego Titanic Classic Cata, żeby wiecie, Preston nie myślał, że już jednego dropnąłem. Nie, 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 spokojnie Prestoniku, ja żadnego Titanica nie trafiłem. Mam nadzieję, że dzisiaj dasz mi swojego pierwszego tutaj, żeby mi wyleciał. To otwórzmy sobie, wiecie co? Na Tech Worldzie nie chcę długo przebywać. Otwórzmy sobie tak. Na początku 8 i szybko 1 i 1. Dobra, 10 jajuszek naraz, 10 jajek naraz. Uwaga, czy chociaż jedno urośnie. Proszę państwa, i jo, z 10 totalnie nic nie ma, ale mamy dwa Rainbow Exclusive'y. No dobra, szybki był ten opening na Tech Worldzie. Dlaczego ja tak otwieram na każdym świecie, widzowie, po 10 jajuszek tylko? Z racji tego, że chcę 50 jajek otworzyć na jakichś różnych worldach, a pozostałe 50 na Trading Plazie. Tak, bo właśnie ona przyniosła mi tyle szczęścia i tam dropnąłem Titanica. Dlatego znowu chcę tam iść otworzyć, a teraz jesteśmy na normalnym świecie, także otwórzmy sobie tu 1, 2, 3. 3 jajuszka i zobaczmy, które szczęśliwe. Lewe, prawe czy środkowe. Uwaga! Jedno, drugie i trzecie. No szczerze mówiąc, żadne nie było tutaj szczęśliwe. To szybko, widzowie, trzeba się udać do Kitusia. Siemano, Kituś, siemano. Trzy na raz masz, Kituś. Które wybierasz, powiedz mi? Które będzie dla mnie szczęśliwe? O, chyba lewe. Poszedł do lewej strony, czyli lewe. Albo i mnie oszukał. Kituś mnie oszukał. A ja ci, Kituś, wierzyłem. No ale dobra, ja jestem miły, dam ci jeszcze jedno podejście, proszę bardzo. 3-1, teraz wybierz z czterech jajek jedno najlepsze. Chyba wybiera to, bo przy tym stoi. Uwaga, tutaj nic i tutaj również nic nie mamy. Oj, powiem wam, że zaraz zbliżamy się do połowy openingu. Jeszcze nawet jeden huge nam nie wyleciał. Oj, oj, oj. Wiecie, fajnie, że mieliśmy tego Titanica na live, ale na odcinku też bym chciał coś trafić, a nie, że otworzę 100 jajek bez niczego. Chociaż może to tak być, jak widzowie na ostatnim odcinku z openingu tych właśnie dice'ów, gdzie przez 99 albo 100 równych kostek nic nie trafiłem i za 101 wyleciał Rainbow Shiny Huge'ik. Także jakby tu poleciał Rainbow Shiny Huge, ja byłbym spełniony, Preston, serio. Jeden Rainbow Shiny Huge i też się dogadamy. A przy okazji jesteśmy na evencie, więc otwórzmy sobie na evencie od razu 8 jajek. 8 jajek, bo 8 jajek ostatnio jest dla mnie szczęśliwe. Let's go, 8 jajuszek i czy jedno tutaj urośnie? No myślałem, że to rośnie, szczerze mówiąc. Ale niestety nic tutaj nie mamy. No dobra, no to dobijmy do tej dyszki szybko, pyk, jedno, drugie. I właśnie w tym momencie połowa openingu za nami, czy coś tutaj mamy? No niestety bardzo, ale to bardzo, bardzo kiepsko. Nic nam, widzowie, totalnie nie wypadło. No to jesteśmy na Trading Plazie, tutaj dropnąłem swojego Titanica, także w tym samym miejscu zacznijmy sobie nasz opening, zacznijmy od trójeczki albo od szósteczki, szósteczka. 6 jajuszek, 3 takie, 3 takie. Zobaczmy, które bardziej szczęśliwe, ta strona nic nie dała, no i ta dała Rainbow Exclusive, a ja naprawdę jestem szczęśliwy z Rainbow Exclusive, uwierzcie mi. Więc jak nie ma huge, okej, ale żeby były chociaż te Rainbow Exclusive. Dobra, to jeszcze trójkę tu otwórzmy i jedynkę, do równych 60 jajuszek. Let's go, panie Prestoniku, już daj mi chociaż jednego huge'a, żebym miał coś na konkurs.
No ale ten Prestonik, wiecie co, nie lubi mnie, nie lubi mnie, nic mi tutaj nie chce dać. No dobra, nie ma problemu, nie ma problemu, to ja sobie tak szybko pójdę, zagadam cię, Preston, i otworzę 8 naraz, pyk, 8 naraz. 8 naraz, niektóre w ścianie utknęły, może one będą jakieś szczęśliwsze, uwaga. Oj, jest naprawdę kiepsko, ja chyba swoje całe szczęście wykorzystałem do tamtego openingu. 68 jajek za nami, dobra, dobijmy do tej 70. 70 jajek teraz oficjalnie będzie za nami, let's go. I no Rainbow, Rainbow, ale kurczaczki wam powiem, że no chyba najgorszy opening dzisiaj się szykuje. Jeżeli z ostatnich 30 jajek nic nam nie poleci, no to będzie najgorszy opening, szczerze mówiąc. Przynajmniej na odcinku, wiadomo. Dobra, otwórzmy sobie teraz tak, 3, 6, 9, no i dyszka, dyszka, równa dyszka, uwaga, pierwsze 3 nic, kolejne 3 mamy, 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 dobra, jest, jest jedno, dobra, nie rośnij, nie rośnij, nie rośnij. A i jest huge'ik, dobra, jaki to będzie huge'ik? Okej, mamy huge'a chociaż, let's go. Jaki to jest? Jest to huge classic dog, czyli ten słabszy, ale i tak bardzo piękny moim zdaniem. A tak on się oto prezentuje, widzowie. No nie no, widzowie, te klasyczne pety naprawdę mają coś w sobie. Jeżeli ktoś z was grał w Pet Sim 1, to pewnie podobają mu się te peciki. No i dobra, widzicie? Trading Plaza oddaje, tak jak wam mówiłem, to otwórzmy sobie kolejne 3 jajuszka, kolejne 3 jajuszka, zobaczmy. Tutaj już widzowie się ustawiają chyba. I mamy Rainbow Classica, nawet dwa, o, dwa Rainbow Exclusive, to moim zdaniem W, moim zdaniem W jajuszko. Dobra, dobijmy sobie do 85, czy otwórzmy dwa. Widzowie stoją przy prawej stronie, dobra, to temu się urosnąć. No nie, oszukali mnie, nic nie urosło, hello. Teraz tak, jak ja chcę zrobić ostatnie jajka, powiedzcie mi, bo ostatnie 15 już tylko zostało, jak ja chcę to wykminić? Chyba wiem, chyba wiem, trzeba z mocnym przytupem tutaj otworzyć. Dobra, to taka wróżba, otwórzmy sobie jedno. Let's go, wróżba, wróżba, czy wróżba będzie szczęśliwa? No wróżba nie jest za dobra, Classic Dog, no nie. To jest zła wróżba, wiecie, to jest zła wróżba. A dlaczego wróżba? Bo chcę teraz otworzyć 8, 3, 3, dokładnie, taktyka 8, 3, 3. Albo zróbmy sobie 3, 3, 3, no same trójki takie, 5 trójek. Nie no, 8, 3, 3 chyba bardziej odda taktyka, także tak sobie zrobimy 3, 8 i 3. Patrzcie, ile jajuszek tutaj mamy. Dobra, musi chociaż jedno wyrosnąć, proszę. Pierwsze tutaj nic, tutaj nic i nic totalnie nie poleciało. Patrzcie, ile tych tutaj ekskluzywów wlatuje nam do ekwipunku. No ale dobra, no nie zawsze trzeba wszystko mieć. Ja i tak jestem spełniony z tego openingu. Wyleciał nam jeden huge, którego będziemy mogli rozdać. Tutaj tego Titanica jeszcze wam, widzowie, pokażę, bo nie wiem, czy wam pokazywałem. No i oczywiście te ekskluzywy w pełnej okazałości, czyli Bunny i Dragon. Z tych wszystkich jajek, które do tej pory otworzyłem, czyli 150, brakło nam tylko jednego huge'a do pełnej kolekcji, tak szczerze mówiąc. No i dobra, tak jak mówiłem, Huge Classic Doga macie do wygrania, a żeby go wygrać, banalnie proste zasady, tak jak zwykle, łapka w górę, subskrypcja na tym kanale oraz ważnik w komentarzu. No i na kolejnym odcinku klasycznie ogłosimy sobie zwycięzcę. I jeszcze zanim ogłosimy sobie zwycięzcę tego odcinka, widzowie, to wejdźmy sobie w Huge Machine, zobaczmy, ile punktów byśmy mieli. Uwaga, tu mamy 58, mamy jedno gwarantowane jajko, zobaczmy, czy mielibyśmy drugie. Okej, będziemy mieli drugie na pewno, dobra, czyli dwa gwarantowane jajka z tego openingu mamy.
Fajnie, fajnie, to już będziemy mieli dwa dodatkowe do openingu na 100 tysięcy, czyli już będziemy mieli łącznie 6 jajuszek. No i dobra, na ekranie teraz macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, idziemy do mailboxa wysłać ci nagrodę. No i klasycznie piszemy pozdro z odcinka, zaznaczamy Huge'a, był to Huge Golden Divinus warty 93 miliony, no i nick zwycięzcy, Wojanek, serdeczny pozdro, wysyłamy. I nagroda powędrowała właśnie teraz do twojego mailboxa. I jeszcze przy okazji mam trzy najlepsze megadice'y, to pomyślałem, żeby sobie wspólnie otworzyć, zobaczymy, czy wyleci nam coś ciekawego. Na pewno muszę czat wyłączyć, będzie spoilerował. Mamy Solara, okej, zobaczmy jeszcze dwa podejścia szybko. Normalnie jeden opening, a teraz drugi. Okej, Lunar Eclipse, spoko, 2 miliony punktów. No i trzecie podejście, czy mamy Huge'a, czy nie będziemy mieli. Let's go, sprawdźmy trzecie podejście i niestety Atomic Surge. Także w tym momencie musimy się chyba już pożegnać, także dziękuję ci, widzu, za oglądanie tego odcinka, życzę ci wspaniałego dzionka albo wieczora, w zależności o której godzinie to oglądasz. Ja będę leciał, więc trzymajcie się, do zobaczyska i elu!